Wcale nie obawia się Tuska. Nie dlatego ucieka z Warszawy. Giertych nie ma szans pokonać Kaczyńskiego, chyba że my wszyscy mu w tym pomożemy. A ja zacząłem od stworzenia fajnego hasła dla pana Giertycha. 15 października zagłosuję na prawnika. Ale dzisiaj program muszę zacząć od przeprosin. Nie, nie, nie muszę. Chcę zacząć ten program od przeprosin. Będę przepraszał Monikę Wielichowską, moim zdaniem jedną z najbardziej aktywnych posłanek Koalicji Obywatelskiej. Chcesz wiedzieć, dlaczego ją będę przepraszał? Zostań do końca. Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj na moim politycznym vlogu wyjaśnię Ci, dlaczego Tusk rozwalił wczoraj polityczny bank PiSu. Ale tak jak obiecałem, zaczynam od Moniki Wielichowskiej. Moim zdaniem jest ona jedną z najbardziej aktywnych posłanek w obecnej kampanii. Widać ją wszędzie. To w Świdnicy prezentuje listę, swoją listę, to w Lublinie z Tuskiem, to w Sopocie z Tuskiem, to znów w Wałbrzychu. Jest wszędzie. Naprawdę podziwiam jej zaangażowanie. Monika dodatkowo startuje z listy wałbrzyskiej, mojego ukochanego okręgu świdnickiego, z numeru pierwszego tej listy. No i co do zasady, jest to mój okręg wyborczy, więc powinienem na nią zagłosować. Dodatkowo znamy się z Moniką już od ładnych paru lat. Nigdy nie byliśmy jakoś tak blisko, że tak powiem, ale znamy się, więc siłą rzeczy bym na nią zagłosował. Liderka, znamy się, szanuję jej pracę. Jednakże w ostatnich miesiącach zauważyłem, że Monika nie tylko jest zapracowana, ale także wstrzemięźliwa w odpowiedzi na kontakty. Monika, to, co pojawiło się w mojej książce i możesz podejrzewać, że to jest o tobie, to pamiętaj, są to tylko historie zasłyszane od twoich koleżanek. Ja cię za to nie przepraszam, bo to jest fikcja literacka. Chcesz? Daj znać. Wytłumaczę ci, gdzie jest o tobie, a gdzie nie jest o tobie. Książka jest o tyle super, bo pokazuje nie, jak się kariera kończy, ale tak naprawdę dokąd może dojść kobieta silna i walcząca o swoje przekonania. Więc jak przeczytałeś moją książkę może, to zrozum, że dla jednych jest to koniec, ale tak naprawdę dla ciebie to jest dopiero początek. A teraz do obiecanych przeprosin.
Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
Przepraszam Monikę Wielichowską za fakt, iż mimo startu z mojego ukochanego okręgu, z miejsca pierwszego na liście wyborczej, nie będę na nią głosował.
No właśnie, tak, nie będę na nią głosował, gdyż powody moje są bardzo, ale to bardzo altruistyczne i wiążą się z ostatnim punktem dzisiejszego materiału, więc zostań do końca, a dowiesz się dlaczego. Teraz druga część, czyli Kaczynski wcale nie ucieka przed Tuskiem. Pamiętacie takie powiedzenie na złość mamie uszy sobie odmrożę? Dokładnie tak samo dzisiaj zachowuje się ten starszy i delikatnie już niedołężny dyktatorek, który moim zdaniem utracił kontakt z rzeczywistością. Kaczynski od wielu, wielu kadencji startował zawsze z Warszawy. Inteligent, rodowód, trochę komunistyczny po tatusiu. Mój tatuś zresztą też był za komuny komunistą, więc Jarek spoko, rozumiemy się. Niestety inteligent z Warszawy, wielki przeciwnik turystyki wyborczej, czyli zrzucania kogoś na miejsce pierwsze gdzieś, gdzie nie należy, dzisiaj ucieka do województwa świętokrzyskiego. Niestety komentatorzy moim zdaniem mylą się, mówiąc, iż jednym z powodów ucieczki Kaczyńskiego jest strach przed Tuskiem. Dlaczego tak myślę? Po pierwsze, Kaczynski zawsze w Warszawie przegrywał z Tuskiem. Ostatnio w 2019 roku przegrał nawet z Kidawą Błońską. A więc nie byłoby wielkim problemem, aby PR-owcy, pisowscy PR-owcy wytłumaczyli, że no zawsze przegrywał, dzisiaj też przegrał, nic wielkiego się nie stało. To nie jest ten powód. Po drugie, mówią, iż boi się on bezpośredniej konfrontacji, do której mogłoby dojść, gdyby na przykład Tusk pojawił się nagle na jego wiecu wyborczym. Do tego, no tak, tego może się obawiać, ale z drugiej strony Kaczynski od ponad roku ukrywa się przed Tuskiem. Jeździ w lewo, gdy Tusk jedzie w prawo, jedzie do przodu, gdy Tusk jedzie do tyłu. Nawet ich plany kampanijne są tak zdesynchronizowane, aby chłopaki się czasem na jednym Orlenie nie spotkali. A więc moim zdaniem i te ostatnie 50 dni kampanii Kaczynski dałby radę schować swój kuperek w jakiejś norce. Jest jeszcze jedna teoria, którą dzisiaj pisowcy próbują lansować, iż ten ruch to majstersztyk strategii Kaczyńskiego. Jego przeniesienie do Świętokrzyskiego spowoduje, iż Kaczynski tak pociągnie listę, że ona zdobędzie jeszcze kilka dodatkowych mandatów. W Warszawie to, co mieli zdobyć, to i tak zdobędą, a w Świętokrzyskiem.
A teraz, mój kochany widzu, mała przerwa. Dotarłeś już do 50% całego tego materiału, a więc mam dla Ciebie niespodziankę. 50% rabatu na moją książkę sPiSek. Link do książki oraz rabatu znajdziesz w opisie filmu.
Dowalą i nie wiem, rozbiją bank, zdobędą 120% możliwych głosów. No, 120% to tylko w W Moskwie można zdobyć, no ale powiedzmy, że to im się uda. Kolejna bzdura. To nie jest wcale prawda, bo on nie zdobędzie tam większej ilości mandatów. Co by nie zrobił, to co dzisiaj mają, to może utrzymają. I na koniec moja teoria, którą nazwałem bardzo przewrotnie, kaczka ucieka z łowiska. Kaczynski obawia się przegranej w Warszawie, oczywiście, ale nie z Tuskiem, jak już wyjaśniłem. On boi się, że przegra z Zandbergiem, że przegra z Kobosko, albo że przegra co gorsza z Mentzenem. Tak, Warszawa zawsze ma dwa rodzaje elektoratu. Ten liberalny, przedsiębiorczy oraz młodzi ludzie. I o ile liberalni przedsiębiorcy pójdą prawdopodobnie za Kobosko, Tuskiem albo za Zandbergiem, o tyle młodzi ludzie, ci, którzy dopiero wchodzą w politykę, prawdopodobnie zagłosują za Mentzenem. I wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby Mentzen zdobył o jeden głos więcej niż Kaczynski. No cóż, stałoby się tyle, że Mentzen mógłby tak naprawdę rozdawać karty w przyszłym parlamencie, a Kaczynski musiałby już pojechać na emeryturę. Tego PiS z Kaczyńskim na czele boi się najbardziej. No ale teraz dochodzimy do Romana Giertycha. Pamiętajcie, 15 października zagłosuję na prawnika. Moje hasło. Roman dobrze wie, gdyż zrobił analityczne podsumowanie swoich szans
Jeżeli natomiast Konfederacja nie startuje i startuje dodatkowo pani profesor Senyszyn, co zapowiedziała, wówczas istnieje ryzyko, że w tym okręgu wygra PiS.
wystartowania i wygrania w Warszawie mandatu do Senatu. Ale trafniej pokazał wszystkim, iż własne ambicje nie mogą przesłaniać wyższego celu, jakim jest dzisiaj odsunięcie PiSu, tych destrukcyjnych aparatczyków od władzy.
Senat. Drugi jest związany z odpowiedzialnością i myślę, że on jest w sumie poważniejszy. Skoro reprezentowałem i reprezentuję w sądach lidera opozycji, pana przewodniczącego Donalda Tuska, to nie mogę robić ruchów, które by przeszkadzały mu w jego planach.
Dlatego na chwilę się wycofał. Ale wtedy wchodzi Donald Tusk, no i niestety moje przeprosiny. Monika, tak jak powiedziałem, przepraszam cię, ale w wyborach 15 października zagłosuję na prawnika. Pojadę tam, gdzie Giertych będzie startował i będę na niego głosował. Dlaczego? No cóż, w województwie świętokrzyskim w 2019 roku PiS zdobyło 10 mandatów. 10 na 16. Samym zdobyli ponad 60% głosów. Tam było 570 tysięcy głosów, z czego PiS zdobył aż 314 tysięcy głosów. 62% ludzi w województwie świętokrzyskim zagłosowało na PiS. I w tym momencie wchodzi ten cholerny Don, który spowodował, iż PiS mimo 60% głosów zdobył ponad 70% mandatów. I teraz mamy dwie opcje. Aby odmienić tą statystykę, możemy mocno walczyć i przekonywać każdego wyborcę do tego, że Koalicja Obywatelska to jedyna droga, która może odsunąć PiS od władzy. Albo możemy zrobić to, co ja. Ja biorę zaświadczenie z Urzędu Miasta, weź z Urzędu Gminy, od prezydenta, nieważne, i 15 października wybierz się zagłosować na prawnika. Ja pojadę do Świętokrzyskiego zagłosować na Romana Giertycha. Wystarczy, że Roman Giertych ściągnie 100 tysięcy ponadplanowych głosów z całej Polski do tego, żeby zagłosowali na niego w Świętokrzyskim, a statystyka odwróci się o tyle, że Koalicja Obywatelska zamiast 3 głosów dostanie 5, a PiS zamiast 10 dostanie 7. Warto zawalczyć tak naprawdę o 5 mandatów? Zastanawiasz się, jak o 5? No o właśnie tak, że jak koalicja zdobywa 2 więcej, to za chwilę trzecia droga dostanie jeszcze 1, a te 3 spadnie tak naprawdę PiSowi. Więc zawalczmy o każdy mandat i jedźmy do Świętokrzyskiego głosować na gościa, który nie, w 100% nie zgadzam się z jego poglądami, ale jeden pogląd naprawdę mamy wspólny. Musimy odsunąć PiS od władzy. Oczywiście, na koniec, jeżeli wasze teorie są inne, jeżeli macie inne przemyślenia na temat strachu Kaczyńskiego i startu Giertycha z tego samego okręgu, piszcie to w komentarzach. Każdy komentarz, like lub sub, który jest pod moim filmem, jest bardzo dla mnie cenny i za niego bardzo dziękuję. Ale pozwala on także dotrzeć z tym materiałem do kolejnego wyborcy, który może przyjedzie do Świętokrzyskiego albo będąc już w Świętokrzyskim zastanowi się i nie odda swojego głosu na Kaczyńskiego. Dzięki i do zobaczenia już niedługo. Na razie, cześć Wam.